Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani widzowie, drodzy przyjaciele naszej telewizji Wiekuistego Słowa E W T N, zapraszamy Was z całym zespołem redakcyjnym do modlitwy za naszych drogich zmarłych. W tradycyjnej modlitwie wypominków chcemy modlić się razem z Wami za naszych kochanych zmarłych. Jeżeli macie taką potrzebę, wyślijcie nam, prosimy, imiona Waszych drogich zmarłych na stronę e w t n kropka p l ukośnik wypominki, a wtedy też dołączycie się do nabożeństw, które będą specjalnie dla Was przygotowane w listopadzie i razem będziemy się modlić o chwałę wieczną dla tych, którzy są już po drugiej stronie życia. Szczęść Boże i do zobaczenia na modlitwie.